Aktywny element to obiekt bądź komponent, który został przez nas zaznaczony jako ostatni, bądź wskazaliśmy go jako aktywny. Jak to wygląda w praktyce? Po zaznaczeniu pierwszego obiektu, który znajduje się po lewej stronie, mogę skorzystać ze skrótu Shift i dodać do zaznaczenia obiekt, który znajduje się po prawej stronie. Zauważymy, że w tej sytuacji dysponujemy dwoma obrysami, żółtym i pomarańczowym. Żółty obrys oznacza, że ten obiekt jest aktywnym elementem. Jeżeli przytrzymam Shift i kliknę jeszcze raz na tym obiekcie, to po prostu go odznaczę. Także ja go dodam do zaznaczenia jeszcze raz. Jeżeli chcę zmienić aktywny element, to przytrzymuję Shift i w tej sytuacji klikam na pierwszym obiekcie. Także teraz ten obiekt jest aktywny, a ten powiedzmy, no, mniej aktywny. Ok, w tym miejscu automatycznie pojawia się pytanie, co nam to daje. No cóż, my możemy aktywny element wykorzystywać chociażby w przekształceniach. Także ja może dodam do zaznaczenia dwa pozostałe obiekty, czyli Shift, klik i klik. I mój aktywny element to powiedzmy będzie obiekt po prawej stronie. Także przytrzymuję Shift i klikam po prawej stronie. Jeżeli w bieżącej sytuacji skorzystam ze skrótu R oraz Z, to będę obracał obiekty na osi Z mniej więcej w taki sposób. I skorzystam z prawego kliknięcia, aby anulować tą operację. To, w jaki sposób przebiegają nasze przekształcenia, jest w dużym stopniu uzależnione od pivot point i właściwe opcje znajdziemy w dolnej części widoku trzy D, dokładnie w tym miejscu. Także po kliknięciu uzyskujemy dostęp do rozwijanego menu Pivot Point. W tej sytuacji mam zaznaczoną opcję Median Point, dzięki czemu mój manipulator znajduje się powiedzmy w uśrednionej odległości pomiędzy poszczególnymi obiektami. A ja chciałbym zmienić teraz opcję na Active Element. Także automatycznie manipulator przeskakuje do mojego aktywnego elementu. Jeżeli teraz skorzystam ze skrótu R oraz Z, to będę obracał właśnie wokół tego obiektu. I podobnie będzie wyglądała sytuacja chociażby w odniesieniu do skalowania. Także skrót S i skalowanie. OK. Oczywiście w każdej chwili możemy przytrzymać skrót Shift i zmienić aktywny element, powiedzmy na ten, i skorzystać ponownie ze skalowania. No dobrze. A ja wybiorę skrót klawiaturowy A, zaznaczę ten obiekt i troszeczkę się przybliżę i skorzystam z tabulatora oraz skorzystam ze skrótu A. W przypadku komponentów aktywny element jest podświetlony na biało, także ja może zmienię typ cieniowania i przejdę do panelu Properties. Za pomocą skrótu N zwracamy uwagę na Shading i zmienię cieniowanie na wosk. Dobrze. I pracuję w tej sytuacji z krawędziami. Zaznaczę pierwszą krawędź. Widzimy, że jest ona podświetlona na biało, także zaznaczyłem tą krawędź i ta krawędź jest aktywnym elementem. Ale skorzystam ze skrótu Shift, przytrzymam i kliknę na kolejnej krawędzi. OK. I przykładowo skorzystam ze skalowania. Także punktem odniesienia dla moich przekształceń jest krawędź, która znajduje się w tym miejscu i jest podświetlona na biało. Jeżeli skorzystam z Control Tab i przejdę do werteksów, to właściwie tutaj panują te same reguły. Ostatni zaznaczony werteks jest elementem aktywnym. Skrót S i skalowanie. Dobrze, i przejdę do face'ów.
i skalowanie lub obracanie. Lub też przechodzimy do pivot point i zmieniamy na median point. Jeżeli zaś chcemy zmienić aktywny element, to w tej sytuacji korzystamy ze skrótu Shift, wskazujemy przykładowo face, który znajduje się po prawej stronie, odznaczamy, zaznaczamy jeszcze raz i w tej sytuacji jest to nasz aktywny element. Obracanie na osi Z i tak teraz wygląda sytuacja.